Młody S, suko.
Zjadłem śniadanie, potem umyłem ręce, wreszcie mogę zabrać się znowu do miejsc więcej w ten dzień. I nazwa upiła mi tę setkę z przekleństw. Pojebałem coś w przepisie, oto jestem Dexter. Świnie tu z tym wersem razem z pieprzem jeszcze. O mnie wiele usłyszysz, rozkręcam rzeźnię w mieście. Zamknij pasy, zabieram cię w peryferię, J J to mój gruby lot po czerwi, kurwa mayday, mayday. Synie, widzisz? Ćwiczę i nie przestaję. Wyczuwam, że budzę coś, co miało od zawsze nadejść. Jakby klątwa albo znamie, wryte dłutem na ścianie. Flow nie gaśnie, a powstaje, by przywrócić równowagę. W świecie szaleństw marzę, wokalem tą branżę marker, wiecie najmniej zakreślacze. Wieńczę papier, pan permanent, chcesz mieć szansę? Masz, weź daję. W oktanie do sta przepadnę, jestem zawsze tak, że najpierw celnie nalej banie w karcie. Chcieliby wszystko, szybko i co? Rozwodzą się kurwa nad miską jak przykro. Pizdo, idź coś, zrobić, żeby znów wyszło na cito, spójrz dziszok. TikTok, TikTok, wskazówka nie zaczeka na przyszłość, twój Lipton. Dziś to kilo, w które wjeżdżasz z hukiem Mona Lizą. Zmieniam kierunek i pierdolę pętlę, dziś jedyne wyjście to być sobie szefem. Polonitium został baksty pojebie, szukaj mnie na mieście jak sadzę marchewkę. Mam wizję i przestrzeń zamknięte w powiece, znam życie i ciernie, więc wiem dokąd lecę. Nie myśl, że wiesz lepiej co dobre, bo nie wiesz, nie byłeś, nie będziesz gościem od pocieszy własnych spraw. To może trochę pozipiesz, każdy ma swój głaz, z którym toczy ciężką bitwę, nie porównuj nas. Kroczę inną ścieżką sideł, grunt to olać pakt, podsuwany przez tą żmiję. Zjadłem śniadanie, potem umyłem ręce, wreszcie mogę zabrać się znowu do miejsc więcej w ten dzień. I nazwa upiła mi tę setkę z przekleństw. Pojebałem coś w przepisie, oto jestem Dexter. Świnie tu z tym wersem razem z pieprzem jeszcze. O mnie wiele usłyszysz, rozkręcam rzeźnię w mieście. Zamknij pasy, zabieram cię w peryferię, J J to mój gruby lot po czerwi, kurwa mayday, mayday. Synie, widzisz? Ćwiczę i nie przestaję. Wyczuwam, że budzę coś, co miało od zawsze nadejść. Jakby klątwa albo znamie, wryte dłutem na ścianie. Flow nie gaśnie, a powstaje, by przywrócić równowagę. W świecie szaleństw marzę, wokalem tą branżę marker, wiecie najmniej zakreślacze. Wieńczę papier, pan permanent, chcesz mieć szansę? Masz, weź daję. W oktanie do sta przepadnę, jestem zawsze tak, że najpierw celnie nalej banie w karcie. Gram za psichuj, bo tak fajniej. Zobacz jak wykręcam psikus, kładąc jaja im na maskę. Te obsrańce śmierdzą fałszem, z kilometra robią w gacie. Chytrus traci wierność bracie, godło wiesza się w senacie. Czasem ktoś podbije i powie, wejdź może w klimaty już bardziej klubowe. Przewiń coś o locie, Air Force i złocie, jak blacie na koksie pchają ci się chyba się pojebało do reszty sikso. Ja nie rozmieniam się w pył na drobne, wszedłem tu latać jak tasak ślisko i skróci żeber złoga o głowę. Czynię co mogę i póki mam zdrowie, będę im wrogiem, bo taką mam fobię. Ostatnim jointem słoń za zachodem, jebanym końcem albo początkiem. To moja plansza i moje naboje, nie tyka mnie karma, bo żyję jak człowiek. Nawet jeśli masz dalej rzucasz urokiem, to ja prawie spowiedź ludowej ambonie.
Prima Hombre to zrobił.